Usłyszał Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka: a ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu swego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę, a oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon i otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju.
Niech ta uczta, która została przygotowana dla naszych oczu, zachwyci również nasze serca. Niech dodaje entuzjazmu i niesie radość, byśmy w radosnych nastrojach przywitali w szopce Bożą Dziecinę.
Przez pustynię suchym piaskiem do Pana idzie nasza karawana do Pana. Za gwiazdy promieniami wszystkimi dzieciakami do Pana, do Pana. Za gwiazdy promieniami wszystkimi dzieciakami do Pana, do Pana. Kołyszą się nam gwiazdy do Pana, w skrzyniach mamy piękne skarby dla Pana. Za gwiazdy promieniami wszystkimi dzieciakami do Pana, do Pana. Za gwiazdy promieniami wszystkimi dzieciakami do Pana, do Pana.
Wszechświat i cisza.
Jowisz, jest Jowisz. Ujrzałem Jowisza.
Przyszła noc pełna, a przy tym bezchmurna. Jowisz w pobliżu jasności Saturna.
Koniunkcja planet w rybim gwiazdozbiorze.
Nadszedł Król świata, jemu pokłon złożę.
O Stwórco i Panie gwiaździstych przestworzy, pragnę Cię odnaleźć.
Tobie pokłon złożyć.
Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy złożyć mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie się ma narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok.
Gdyż ujrzeliśmy gwiazdę na wschodzie. To jego gwiazda.
Czy ty, Herodzie, też ją widziałeś?
Nic nie widziałem. Ja jestem gwiazdą i się sprzeciwiam takim najazdom. Po co aż tylu was tu się wlokło?
My przybyliśmy oddać mu pokłon.
Arcykapłani, uczeni ludu, proszę was, błagam od takich cudów. Mesjasz, który ludzi ma oswobodzić? Czy wy wiecie, gdzie on ma się narodzić?
W Betlejem Judzkim, tak napisano.
I jeszcze takie słowa dodano: a ty, Betlejem, ty ziemię Judy, wydasz nam władcę, co swoje ludy otoczy troską jak pasterz owce?
Coś prowadzicie nie na manowce. Powiedzcie proszę, bo jest w potrzebie. Kiedy zawisła gwiazda na niebie i do Betlejem ruszajcie żwawo, pytając wszystkich na lewo, prawo.
Bardzo starannie o owe dziecię. A kiedy już się gdzieś tam znajdziecie, donieście prędko, bym słońca zorze mógł hołd swój władcy nowemu złożyć. <laughs>
Nadzieją się cieszą, przed Maryją stawią czołem, niosą daru dary. Przed Jezusem biją czołem, padają ofiary. Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając z miłości. Tuż trzykroć szczęśliwi królowie, to kadzidło, mirrę, złoto niesiem Jezu szczerze. Co dajemy ci z ochotą, nas przyjm w ofierze.
Tu jest jadło, to są trunki najlepsze!
Tutaj mamy wszystko, zapraszamy!
Idźcie tam, nie! Tu jest, zobaczcie, jak jest fajnie!
Zapraszamy do gospody!
Zapraszamy do gospody!
Nieważne, w którym jesteś orszaku, u nas się nazjesz, chłopaku!
I napijesz, się, zapraszamy!
Chłopaku i dziewczyny! Się napijesz, się najesz, zapraszamy!
Kiełbasa wyborcza tutaj jest, słuchajcie, najlepsza, zobaczcie!
Zapraszamy, zapraszamy!
Najlepsza, chodźcie!
Takiej kiełbasy nawet na wyborach nie dostanie się tu nas.
U nas jest kiełbasa z dzika, chodźcie do nas, najlepiej!
Który se po lasach brychał.
Co ty gadasz? Coś ty! Jak to?
No tak, no.
Co się stało?
Jak tam? Sprytu miał za mało. Diabeł, co się nie bał biesa i był w surducie, wylądował na kogucie.
Na kogucie!
Na kogucie.
Na kurze może!
Na kogucie. Na kogucie.
Cóż ty mówisz?
No tak mówi, jak było.
Nie do wiary!
Skoro gość ten nie miał wiary,
Polejcie nam, polejcie, bo puste kielichy.
Coś za wiele, nie ma gości.
Jak nie ma, zobaczcie, dużo jest.
Przestań się już, mężu, złościć. O! Podjechały dwa pojazdy!
Rudają do nas!
O, o, gdzieś są.
Jeden typ spod ciemnej gwiazdy, drugi się na nogach chwieje, takiej kasy nie naleje.
O cię!
Słuchajcie go! Wszystko, co chcecie, jest u nas! Co on wam da? Co? No co?
Do Betlejem! Do Betlejem!
Do nas, do piekła! To jest!
Dobro wygrywa!
Zło wygrywa! Zapraszamy!
Jeśli mogę coś doradzić, niechaj gwiazda cię prowadzi.
Ja was lepiej poprowadzę, tam gdzie smoła, Dym!
Smoła! Dym!
I sadzę!
Sadzę!
Kiedy dzwon bije na trwogę, gwiazda niech wam wskaże drogę.
Ja wam wskażę lepsze drogi i wprowadzę w piekło wrogi!
Kiedy w życiu jest niełatwo, niech twym celem będzie światło.
Tak światło w oczy! Proponuję za mną skoczyć.
Chodźcie z nami!
Popatrz, jaki blask na niebie. Idź za gwiazdą, idź przed siebie. Patrz na niebo, szukaj blasku.
Od człowieka się poklasku!
Brawo!
Brawo!
Niech twym sercem Bóg kieruje.
Sprawdzaj ciągle, jak się czuje.
Gwiazda morza was ochroni.
Tak już świata nie dogonisz!
Ufaj nam i módl się wiele.
Po co tracić czas w kościele?
Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, wkoło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze w takim widoku.
Bracia, patrzcie jeno,
jak niebo goreje.
Każdy pyta, co się dzieje.
Czy nie świta, czy nie dnieje.
Znać, że coś dziwnego
W Betlejem się dzieje.
Skąd ta łuna bije tak miła oku? Skąd ta łuna bije tak miła oku?
Świeciłeś swym promieniem i dotarłem dziś do celu. Jezu, drogi Zbawicielu.
Król Melchior składa pokłon.
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Jako ostatni ze szlachetnych gości powita Jezusa król europejski Kacper piętnasty. Następnie złoży swój dar, złoto.
Salvus sis Domine, salvus sis Domine, salvus sis Domine. Bym się w drodze nie potykał, mam od Ciebie przewodnika. Jezu, Ty przygarniasz wszystkich. Składam Tobie pokłon niski.
Król Kacper składa pokłon.